Witam was w kolejnym odcinku, Zagrajmy w Metro, gdzie bez zbędnego pitolenia lecimy dalej.
Let's head into the bunker. The sight just makes me sick.
Dobra. Tu. O, tu coś jest. Gaśnica, tak?
Okay, where is the lever?
Maska ich.
Uh-huh.
A tu? Masa tlenu.
I knew you could do it. Colonel, the system is automated. Just enter the command.
Sure, man. Easier said than done. Never thought I'd be in such a mess. Okay. Reactor starter. 1, 2, 3, 4. Looks simple. They built it so even a fool could use it. Just pray to God it works.
Colonel, it's all good. She's at 1/4 power. We need a full charge. Keep it going.
Черт подери! Oh well, we won't do any better than that. Let's go! Second! Ё-моё, what the hell was that? Now this shit is fighting back! This gets worse every minute. Блин. Так. Manual activation system, hydraulics, shit. Artyom! You won't believe what you have to do now. Can you see the crane on the ceiling? Get to the cabin. It's a backup activation system with a capture mechanism which will help us lift the rods. Try to get there while I distract our friend. Okay, let's move. It's now or never!
Ach, super. Super. Biegiem, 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 biegiem. A, to jest ten. Kurde, kurde, kurde. Aaaa! Dostałem jakiś gównem w dupę. Co tutaj mamy? Siadaj, RTM. Za konsolkę. Cyk, cyk, cyk. Włączmy zasilanie. Wow, jak fajnie. Fajne krzesełko. Yeah, pięknie. Dobra, i o co chodzi? Mam się zbliżyć do jakiegoś G. Dźwigu. Dobra.
Contact zone reached.
Au.
It's aiming at you!
Attention, road removal in progress.
Half power.
Dobra. Ale to nie jest proste, jak to gówno namieszczałem. Młynarz, miałeś się tym zająć. Miałeś załatwić to gówno. Oj, shit. Ach, nie mamy już szyby.
Dobra.
Contact zone reached. Attention, road removal in progress.
Three quarters, just a little bit more.
Jezu, czemu się to szybko nie rusza? Szybę dostała. Ruchy, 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 skrętem. Dobra, zbliżamy się, zbliżamy się. Do przodu. Trochę.
Contact zone reached.
Au.
Attention, road removal in progress.
100%. Give me a minute.
Okej.
Artyom! There's a manhole! Drag yourself here!
Dobra, lecę tam do tej strefy zielonej. Mamy bliżej. Wysiądźmy. Wyłączmy. <laughs> Fajny ten fotelik taki. Okej. Okay. Ciekawe, co powiesz na to, śmieciu. Ui, ui.
Shit, man. Too bad we have lost the lift. Well, thank God that in the past everything was built in pairs. We should go this way for now. We'll come back here later and finish what we started. Just need to prepare better. Let's deal with your dark ones first.
Ciekawe, jak oni wtedy usunęli to gówno. Bo w końcu Last Light opowiadali o tym D6. Tam jest główna wtedy baza tych stalkerów. Last Light. Dobra, jak już zdejmę już maskę, teraz zdejmę.
Recharge crew. This lift will get you straight to the station. We have everything working and under control. Though I don't know for how long. Come back to the starting point. Ulman will be waiting there for you with a gift.
Look, Artyom. Our heritage. Our future. How much power is here. With all of this will be... We'll rule the earth once more. We won't have to live like rats. Yes, with sword and fire, we'll win back the sky and the sun. We'll climb out of the dirt. Rebuild the cities. The metro tunnels will once again be filled with fast silver trains. Everything will be... Yeah, everything.
Ej, widzieliśmy jakieś czołgi i inne rzeczy. Spoko. Młynarz przodem.
The hell with your jokes. If you'd seen what Lives down there. Okay. Let's keep it together. Artyom and I will go to Ostankino to correct the aim. You stay here and defend Vladimir. I won't guess our chances of making it, but try to reach our people and ask for backup near the town. I'll be in contact. Orders clear?
Czemu nam rzucić papierosa?
Good. Artyom, let's go.
Good luck, guys.
Dobra, weźmy wskaźnik laserowy. Przyda nam się. Dobra, na plecach mamy ten wskaźnik i lecimy.
Same old story, huh? You save the world while sitting waist deep in shit and nobody gives a damn.
Całkowicie nie wyszedłem. A, łeb mi przycięło. <laughs> Okej. Koniec żartów.
Miller and I left the train, then climbed up the tunnel to the Korolev Performance Hall. We were close to Ostankino Tower now. In the frozen streets, we joined other rangers in the furious battle that began my story.
Okej.
Glad to see you, Colonel. Did you hear that? Listen. What the hell is it? Form a circle!
Dobra, dajcie mi wyciągnąć broń czy coś. Teraz sobie załadujemy wojskową amunicję.
Okay, okay. This is gonna be tougher than the library.
Dobra. O, proszę bardzo, możemy ich podpalać. <laughs> To jest właśnie plus amunicji wojskowej i już leżymy. No to szybko położyliśmy się. Demony, znaczy pterodaktyle, nie, uciekajmy. <laughs> Wow. Nie. O, teraz o faceta wieży co nie było, co? Nie. Au. Naprawdę walnąłeś mi w pysk? O kurwa. Ale nie słyszałem twojego ryku. Został. Ratuj.
Artyom, are you okay?
Te.
The order is dispersed. That's our only chance to reach the tower. Follow me, Artyom.
Przeładujmy.
Don't stop for a second.
Już, tylko...
Right the right!
Dobra. Przy okazji chyba inaczej broń brzmi. Przestrzelenie tej amunicji wojskowej. Ale mamy taką gromę tych naboi, że nie wiem. Dobra. Okej. Przeładujmy. Ja, pięknie. Mutancie! Gin! Whee! <laughs> Dobra, no idę. <laughs> To było dobre. No pięknie nam tu idzie. Dobra, schowajmy się przy autobusie. No to ruchy. Tam gdzie mutant jest. Co to był? Wow, kurde. To co, zginąłem? A. Zginąłem. Heh.
Follow me, Artyom.
Za bardzo się wysunąłem, tak? No. Szybko. Dobra, parę strzałów. Dobra. Przodujmy. Czemu nie? Się uważać, jak idziemy. Dobra. Giniesz. Okej, idziemy. Wow, a dostałeś po prostu od razu. Dobra. O Jezu, masa amunicji wojskowej też dostajemy, więc w sumie fajnie. Że mamy broń, która jest zdolna strzelać tą amunicją. W sumie takie ułatwienie w rozgrywce, bo to nagle mamy amunicji wojskowej, że nie wiem. Kurde, gin. Ty też gin. Ja se stanę tutaj przy autobusie. Hahaha. Ale miota. Ale dobra. Dostał w pysk. Dobra, idę, idę, idę.
Artyom, take a look at that room. Almost there! That'll be one hell of a story.
Dobra.
We are invisible. And we Tastes like shit.
A żeś dopowiedział. No, młynarz, trzeba mieć broń zawsze przeładowaną, jak walczy się z mutantami. Nie rozumiesz?
Go, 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 go!
No, przeładujmy. Go, go, go.
Now quiet. Come on.
Jesteśmy w wieży już.
Okay, let's go find a way to the top. This way.
Prowadź. No młynarzu. No. No jestem za tobą. Okej. Idę za tobą.
A way to the top. You're an eternal optimist, Miller. Easier said than done. Okay, I have an idea. Climb on top of the elevator. We will try to unlock the counterweight stopper.
Okej. Dobra.
Come on! Come on, sucker!
Może pomóc ci, stary, co?
Come on!
Chętnie bym ci pomóc.
Voila!
O, dałeś radę.
Join the army, they said. It will be fun, blin. Brace yourself. It's gonna get a bit rough.
Ale czego? A jak walniemy w sam sufit, to co? Pomyślałeś o tym? Właśnie. O, daleko, daleko droga do domu, co? No i piękny widok na Moskwę zniszczoną.
Are you okay, Artyom?
Tak, jestem tam.
Fantastic! Ulman, come in. We're in the tower. The target's covered with high clouds. We're going higher. Over. All right, Artyom, now we need a way to get you up here. Demons! Hide!
Oh, fuck. Giń!
It's gone! Try looking for a way, Artyom!
Dzięki za podpowiedź, że demon leci. Fuck.
Die, you piece of shit! Run, Artyom!
Jezu, ciężko się idzie tędy. Weźmy ten. Au.
Back off, you fucking... Off, you bitch! Shot!
Drzwi zamknięte. Kuźwa demony. Czemu akurat one muszą tu być? Oj, shit. Niech on spada ode mnie. Wypierdalaj. Jestem na górze. Kurde.
Well done. Come in, Ulman. We've just fended some demons off. Still going up.
Nie. Puszczaj go, puszczaj go, puszczaj go.
Shoot, Artyom! Shoot! Shoot!
A ja strzelałem w niego! What the fuck? To mam tylko strzelać wtedy, jak on mi każe?
Well done. Come in, Ulman. We've just fended some demons off. Still going up.
No.
Shoot, Artyom! Shoot! Сука!
No, dobijmy.
Come in, Ulman. I've been wounded. You keep in touch with Artyom. Over.
Roger that, Colonel. Over.
The laser won't do us any good here, Artyom. The clouds are way too thick.
Jak się twoja maska w ogóle trzyma?
You've got to climb as high as you can and set the guidance system up. Move, boy, move! Everything depends on you now.
Dobra, tylko powiedz mi jak. O, tędy, dobra. Dobra, lecimy. A! <laughs> Ale tym się dusił już. <laughs> Okej. <laughs> Bardzo się skupiłem. Cóż. Woo! O. A, quick time eventy! No. Idziemy. Dobra, klikamy E, klikamy E. Aha. Okej. Wolę już klikać to E. Quick time eventy! Woo! Coś spadło. Ciekawe, ile mutantów przez to zginie. Wiecie, tak sobie biegnie, biegnie, a tu nagle drabina na niego spadła. <laughs> To byłoby dobre. O, ten. Przyznamy się. Tu, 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 tum. I w sumie może odcinka nie będę zatrzymywał. Tak, jestem tutaj. Yeah!
Tak, przybyłem was zniszczyć. Cienie, czy tam Dark Ones. Yeah. Chętnie powybijam waszą rasę. Dobra. Gdzie mam iść? Chyba tędy. Dobra, jeszcze wyżej. Tu skoczyć. Tu skoczyć. Idziemy. A, zasilanie mi padło. Zły znak. Upa. A. Ojej. Artiem, śpiedaj się. I teraz spinaj się. No naciskam to E. Wolę od razu klikać to E, bo nie wiem, co jest quick time event, a co nie jest. Wow. Wszystko się wali. Dobra, dawaj. Pokaż, Artiem, jakiś ciebie mistrz spinaczki. O, ten. A, nie potrzebuję, co? Dobra. I teraz tędy, tak? Spoko. Jeszcze czego? <laughs> Jeszcze czego? Tylko spróbujcie. Łeb mi wali się. Ale pięknie. W dodatku można zobaczyć różnicę naboi. Patrzcie, tutaj mamy te zwykłe. Takie... A tutaj mamy te wojskowe. <laughs> Niezłe, co nie? Ja, jesteśmy tu. Dobra. I teraz sobie przypomniałem, że muszę sobie pobrać tego, Last Lighta, tak? Redux. <laughs> Sobie teraz przypomniałem. Okej. Zostawmy to. Okej. Wskazać na ich miejscówę.
Artyom, this signal is just perfect. Hold on for just one more minute and we'll get them.
No i tutaj w sumie jest ta ich ta baza cieni, tak? Powstrzymacie mnie jak? Au. Au. O. Czas na popapane wizje. Aha. Okej. Walka w umyśle. Dobra, co mamy zrobić tu? Tu? Nope. Znajdę w końcu wyjście. To chyba nie tu. Bo się schodki nie chciały pokazać. Zobaczmy wszystko. Tu, tu, tu.
Aha. Dobra, to zrąbałem, bo zginę. O, bo i to dobrze się udało. No bo jeszcze żyję. Myślałem, że zginę. Jesteśmy na krańcu. Okej. Dobra. Dobra, to w sumie nie ma sensu, żebym teraz przerywał tego nagrywania. Aha. O kurde, mamy ze sobą cienia. O! Miau. Fuck! To jest chamskie! Słuchawki mi jeszcze głupieją. Aaaa! Tełku. Go! Ty śmieciu! A, uciekajmy. Fuck! <laughs> Dowi mnie szmato. A. Boże, ja chcę tylko was zabić. O co wam chodzi? Nie, to jest oszuczka. To była sztuczka. Aha. Nie. Au. Okej. Ucieczki ciąg dalszy, co? Okej. Okay. <laughs> Uciekajmy, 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 uciekajmy. O, goni nas jeden. A! Ktoś nas goni, nie chce się rozglądać. A tam, o, daleko jest. A! Fuck. Okej. Zobaczmy, gdzie my dojdziemy w sumie. Opa. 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 Fuck, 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 fuck. O, fuck. No nie wiem, gdzie mam iść. He. O kurde. A. O. Okej. A?
If it's hostile, you kill it.
O, Hunter.
Jeśli jest wrogie, to zabij, tak? Płach! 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 Chce mnie zabić! To w sumie jest wrogie, tak? No dawaj, chodź tu. Dostaniesz pysk. O, chyba padłeś. Dawaj, Artyom, jeszcze byś mógł jednego strzała mu walnąć. A skąd ten zwykły rewolwer, co?
Combing procedure complete.
Artyom, the missiles are in flight!
O, tam leżał jeden z cieni. I czas na cutscenkę, która będzie się zacinać, bo to jest remaster. I niestety cutscenki nie poprawili. Bo ona nie była robiona... Cóż, jakby wam to powiedzieć, nie była wykonywana w trakcie gry, tylko prerenderowana była i ona właśnie, jak widzicie, się trochę przycina. No, to jest niewielki minus. Płoch, 3 niuki poszło. Jasne, my takiego hełmu nie mieliśmy. <laughs> Siądnij z Artiem.
A wise man once said, he who leads a war for the love of his fellow men will defeat his enemies. I led my war protecting my family and friends, protecting my home, the Metro. We had won. But to this day, I wonder, when we burned the Dark Ones from the face of the earth, was something lost as well?
Okej, i tak oto jest zakończenie. Takie jakie było w książce mniej więcej. Też właśnie zostały spuszczone pociski. I właśnie też Artyom się zaczął zastanawiać, że w sumie ci czarni, czy tam Dark Ones, nie ważne jakby to tłumaczyć, chcieli się bardziej porozumieć z ludźmi, że po prostu chcieli pokazać, że nie są niebezpieczeństwem, chcieliby nawet pomagać. No i wtedy właśnie tak... O, Kappa Hicks. Fajny nick. Znaczy pseudo. No i tak, no i wtedy Artyom by schodził z tej wieży i by się zastanawiał, czy nie popełnił jakiegoś wielkiego grzechu, mordując tam ileś tam tysięcy, czy nawet milionów tych, nawet już nie pamiętam, ile tam było. A dobra, tak właśnie się kończy gra. Nasze pierwsze granie, w sensie, że Metro 2033, teraz będę pobierał Last Lighta, także więc cóż. No jak widzicie, gra jest fajna.
Ale no ma swoje błędy, niestety. Remaster parę nowych rzeczy wprowadził, tak tam były te zawody, co grałem, ulepszenia broni, parę nowych broni, tak jak na przykład ta szczelba, ta sześciorufowa, co była śmiesznie zrobiona. No i miotacz ognia w sumie, to jest jeszcze nowość. Dobra. Nie wiem, co dalej mówić, no gra była fajna. Jak grałem pierwszy raz Metro, to się strasznie bawiłem. Miło było. U mnie to było tak, najpierw grę grałem, a potem zacząłem książkę czytać. No i w sumie książka była lepsza. No tak zawsze jest, że książka na podstawie... Jak ma gra być na podstawie książki, to wiadomo, książka zawsze będzie wygrywać. Bo na przykład coś tam ucięli, no tutaj w Metro to poucinali w pizdu, no i pozmieniali parę rzeczy, no nie? No i cóż. Tak tutaj to żegnamy się z Metrem. Nie chce mi się już tak oglądać. Dobra, to będzie na tyle z zagraniem, także więc żegnam się tutaj z wami. Na razie, cześć.